Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a dzisiaj mamy trzeci odcinek walki boxów, czyli box Nordic Edition i włoski box prosto z Włoch, no. <laughs> Dlatego włoski. Trafiliśmy oczywiście już, jednego momentum, więc fajnie. Może bym sobie w tle gdzieś postawił ten momentum, albo nie, nie będziemy przesadzać. Zrobimy sobie dzisiaj pojedynek Manchesteru City, Liverpoolu i Arsenalu. Więc wyciągamy sobie saszetki. Dwie z Haalandem i dwie z tym, z Szoboszlajem. Dobra. Czekajcie, tutaj mamy tak, tak i tak, tak. Dobra. Zamykamy boksa. No jeszcze jest tych saszetek. Boksów mi nie starczy do tych saszetek, co tutaj mam. Masakra. A muszę zostawić sobie na shortsy chyba jeszcze jakieś. Jeszcze mam multipaki. No do multipaków też muszę zostawić, więc jak skończy się ten box, to kończymy serię pewnie. Może dołożę jedną saszetkę, zależy jak tam wyjdzie, bo nie liczyłem jeszcze. Dobra. Dobra, mamy tak, tak i tak. Super. To co? Otwieramy chyba. Nie ma co <laughs> przedłużać. Tylko już mi się język plącze. O, wyrównamy. Wycofamy kamerę. I jazda. Te białe te lecą z tych. To co, dzisiaj od Nordików zaczynamy. O ho, ho, mamy pierwszego Nordika. Pięknie. Mamy Erlinga Haalanda. Co on tu ma napisane? Że strzelił 90 goli w 98 meczach w pierwszych dwóch sezonach dla Manchesteru City. Więc ładnie. Manchester City wychodzi na prowadzenie. Mają jeden punkt. A to jest boksik ten, więc będę tu odkładał. Fluo Federico Chiesa. Enzo Diaz. Słóweczka. Klub Badge Atletico Madrid. Gyeong Lee z klubu, kurde, nie pamiętam nigdy go. Co to jest? Ulsan, o, z Ulsanu. Declan Rice z Arsenalu, więc punkcik do Arsenalu. Czekajcie, gdzie tu jest Arsenal? Tutaj jest Arsenal. Postawimy tak, niech będzie. I co teraz? Teraz Panini. Otwieraliśmy z Haalandem, teraz otworzymy z Szobo. Żeby coś tu się działo więcej. Dobra. Aj, już kurde odwrócona jakaś. Titan Jonathan Tah. Z tego co mi się kojarzy, w sensie jak jest odwrócone wszystkie są, to wtedy chyba się trafiają momentum. W sensie takie, nigdy nie miałem, żeby były, wiecie, była ta jedna odwrócona tak i żeby momentum był. I tak zawsze jakoś chyba otwierałem i zawsze były wszystkie zakryte. Mamy Obsipo, PSV. Obispo, sorry. No nie Obsipo. Seong Byom-ko z Ulsan.
Alexander Bach, Benfica. Fluendrik z Realu. W poprzednim pojedynku by zdobył punkt. I kapitan Marc-André ter Stegen. Boże, dawno go nie widziałem. Ale to kapitan tutaj idzie. No to czyli nic się nie trafiło. Dobra. Teraz z Arsenalem otwieramy. Z Odegaardem. I <laughs> mamy Nordika kolejnego. I to jest sam Erling Haaland. Kolejny. Kolejny Nordic. No powiem wam, czekajcie, czy tutaj w ogóle coś się trafiło fajnego? Nic się nie trafiło w tamtej paczce. No tutaj Nordiki mają przewagę, no oni będą tu wygrywać. Ale mam nadzieję, że w boksie się trafi jakiś momentum znowu w tym małym. Mamy Ashura, FIFA Club World Cup. Titan, Hyun Woo Ho. Fans favorite Dusan Vlahovic z Juventusu. PSV Ryan Flamingo. Serge Gnabry, Bayern Monachium. No i co? Mamy tutaj 2 punkty. Ale że Liverpool się ani razu nie trafił, to jestem, powiem wam, w szoku. Zobaczmy, co my tu mamy. Oby wszystkie odwrócone. Oby wszystkie odwrócone. Mamy wszystkie odwrócone, super. O to właśnie chodziło, żeby były odwrócone. To wtedy jest jakaś szansa, że się trafi fajna karta. Mamy Rafael Guerreiro, Bayern Monachium, Juventus Bremer. Mamy Patryka Schicka, Bayer Leverkusen. I czekajcie, wymacam sobie. Tu raczej nie ma. O! Ale obrońca. Czy jest jakiś obrońca? Komu mi brakuje Fodena? Nie, to nie będzie. To będzie FIFA Club World Cup. Czyli tu mamy Makrekis. I mamy Marcelo, FIFA Club World Cup. I logo Arsenalu, czyli Arsenal zdobywa punkt pierwszy poprzez logo. Czekajcie, kliknę sobie. Jeszcze tu kliknę, że nic się nie ten. Dobra. I teraz tak, którą paczkę otwieraliśmy? Chyba zwykłą, więc teraz mamy z Haalandem. Czyżby trzeci Haaland się trafił? Widać Nordika, czy nie widać? Nie widać. Dobra. Mamy Nahuel Molina. Nahuel Molina. Emam Ashur. FIFA Club World Cup. Titan Bremer z Juventusu. O Jezus, nie tutaj. Fans favorite Federico Valverde. O, ładnie sypał. Rodrigo z Realu i Nicolas Fonseca. Ładnie sypał, bo 4 świecące. Tylko fans favorite ten jest bazóweczka, ale i tak fajnie.
Tak? Dobrze mówię? Nie, to... A, bo Arsenal był jeszcze? Nie wiem, już sam powiem wam, że pogubiłem się. Coś mi tu nie gra w tej paczce. Nie wiem, czy pięciu kart nie było. Dobra. Ej, ale Golden Baller nam się... O! Czajcie? Mówię, że Golden Baller się nie trafił, a tu wpada Golden Baller akurat. Ile mamy kart? 6. Dobra, patrzymy. Ismael Kone. Bazóweczka. Marko Arnautowicz, Inter. Czekajcie, jest ostrość? O Jezus, jak ja będę tak trząsł. Santana. Mamy Titan Ibrahim Cisse. Fans Favorite Jose Maria Jimenez. Mamy kodzik do karty. Invisible, nie wierzę. Nie wierzę, to jest niesamowite. Jak oni robią to, że ten Invisible się trafia co chwilę, jak to jest 1 na 50 niby. To jest masakra. Brak komentarza, nawet nie wrzucam to w twardą folijkę, bo w sensie w twarde opakowanie. To dramat. No ale Invisible się trafił, więc zdobywają punkt. Więc tak naprawdę na razie ja bym powiedział, że remis jest taki. Patrząc na te dwie karty, że jest remis. A czekajcie, to tak musi być. Dalej nie mamy nikogo z Liverpoolu. Wow. No hit. Jeszcze potem przejrzę. Czy tu mamy? Kogo tu mamy? Już myślałem, że kogoś z Liverpoolu może. Ale jednak nie. Mamy Belociana Bayer Leverkusen. David Frattesi Inter. Fluo Julian Alvarez. Gabriel Martinelli Arsenal, więc zdobywa punkt. A tu Manchester City, sorry. Zdobywa. Dominator Dusan Vlahovic i fans favorite Botka. No i nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nic nie ma. Nic się ciekawego nie trafiło. I teraz oni muszą tutaj dowalić kolejnego Golden Ballera jakiegoś, żeby tu wygrać, ale już widzę, że będzie lipa. Ferland Mendy. I Liverpool strzela bramkę w końcu. Curtis Jones. Czekajcie, tak sobie postawię. Mamy Pablo Barrios, Atletico Madryt. Dominator Lautaro Martinez. I Klub Patch Benfica. I ostatnią kartą jest Rising Star João Neves. No i co? Jak myślicie? Kto wygrał? Możecie napisać w komentarzu, kto wygrał. Ale moim zdaniem, no nadal chyba, kurde, ten Nordic, co? Albo nie, wiecie co? Zrobimy tak, że wygrywa Invisible, ponieważ to jest 1 na 50. Tutaj trochę częściej się trafiają te chyba w tych paczkach. A też tylko dwie się trafiły. Dwa Nordyki, nic fajnego jakoś więcej się nie trafiło. To jeszcze Rising Star wpadł. Zrobimy, że wygrywa ten box. Tylko przez tego Invisible, który no nie jest fajny. No ale tu mam powtórki, więc one mnie jakby zbytnio nie interesują. No ale dobra, odkładamy i wygrał Wygrał remis? <laughs> Czekajcie, muszę zobaczyć, czy nie ma tutaj z Manchesteru City, bo tak jak Manchester City wpada, to najczęściej pomijam. No tutaj nie wpadł, więc możliwe, że jednak jest remis. Tego się nie spodziewałem po tych dwóch Nordikach, dwóch pierwszych paczkach. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. No kurde, będzie remis. Tak, mamy remis. Manchester City kontra Arsenal. No niestety nie sypło. W następnym odcinku zrobimy sobie pojedynek pewnie AC Milan Inter i Bayern Leverkusen. Dobra, odkładamy. Co, ja z wami się żegnam, no nie będę chyba przedłużał wam tego oglądania. Zostawcie łapki w górę, suba i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. Możecie napisać komentarz, czy wam się podobało.